Siemanko wszystkim, witam Was w kolejnym dzionku. E, witam Was z rzymskiej drogi. Tak, znajduję się na rzymskiej drodze. E, czy uda się znaleźć coś rzymskiego, mam nadzieję. E, jest spory śmietnik, bo ta rzymska droga przebiega zaraz koło współczesnej drogi. Także możecie sobie wyobrazić, jaki to jest śmietnik, pełno puszek, pełno jakichś radii, opon. E, no ale e, mam nadzieję, że coś rzymskiego się uda dzisiaj znaleźć. Tyle, zaczynamy. Drugi dołek i mamy monetkę. Tak to wygląda. Krzaczory. Jest moneta, ale to będzie współczesna moneta. Zobaczymy, czy coś rzymskiego wyjdzie tutaj. Ale mam taką nadzieję. No i zobaczcie, to jest to, o czym wam mówiłem. Mamy radio samochodowe. Kaseciak. <laughs> A kasety nie ma w środku. O. Zostawiamy tutaj. No, także, żeby znaleźć coś rzymskiego, najpierw trzeba śmieci pozbierać z powierzchni. No ale cóż, mam cały dzień. Lecimy. Teraz mam coś takiego, nie wiem co to jest, ale jest z ołowiu. E, uderzyłem w to łopatą. E, takie krążki ołowiane, grube, to zazwyczaj bule papieskie. Ja tu nic nie widzę, ale doczyścimy to w domu. Może coś tu, coś tu na tym będzie, no. Ciekawe. Gruby krążek z ołowiu, zobaczcie. Dobra. Pierwszy głębszy sygnał. Taki dołek, ale już widzę guziczek. Ładnie dzwonił. Jest guzik.
Ech, dość głęboko to teraz pomyślcie sobie, jak ta droga jest głęboko, te kamienie, bo jak się ten lasek kończy, tam jest pole i widać kamienie poukładane na polu, czyli takie jak ta droga szła. A tutaj teren zalesiony, ściółka rośnie, nie wiem, tam parę milimetrów czy centymetrów co roku. No i jak głęboko pode mną ta droga jest teraz, nie? Guzik nie jest jakiś stary, no ale dobre trzydzieści centymetrów. No nic, lecimy dalej. No i mam coraz coś takiego. Jest to ołów, ale chyba coś na tym będzie. Coś tu się rysuje, jest to jakby jakaś zawieszka, medalik. Dobra, będzie wyczyszczone, będzie fota.
Behind my door, there is a floor, there is a head, there is a bed. Inside the bed, there is a dwarf. The dwarf asks you a sacred question, and the question leads you to one of the mystery door. Mystery! Mystery door! Where do you lead? Where will you lead me? Secret mystery of the mystery door! Another question, mysterious question. And the question leads you to a sacred book of a sacred God. Sacred God! Sacred God! Tell me the mystery of my life. There is a mystery. Every life has a mystery. Yeah. Every life has a mystery. Every life has a mystery. What is the sacred question? Every question is a question for your mysterious life. Mysterious secret of my life. Tell me, God, tell me, God, what is the secret of my life? Will you tell me? Will you tell me? Will you tell me? You tell me, tell me, tell me nothing.
O, tam jest, za, tam jest zameczek właśnie. Tam o, widać stąd.
Dobra, ja nagrywam, nie?
Nowe pozwolenie, panowie. Część jego tak naprawdę. Ładna dolina. Zobaczcie. Pierwszy raz tu jesteśmy dzisiaj. Nikt tu wcześniej nie kopał. E, tak to wygląda. Dzisiaj robimy tą dolinę. E, pól jest więcej ogólnie. dwieście czterdzieści akrów. No i zobaczymy, co się uda znaleźć.